Co się dzieje, gdy kobieta płaci za leczenie teściowej z własnej kieszeni, a jej mąż nazywa ją ciężarem? To, co zrobiła potem, sprawiło, że nikt nie był w stanie spojrzeć jej w oczy tak samo. Powiem ci jedno na wstępie. Czasem człowiek robi coś z serca, z przekonaniem, że postępuje właściwie, a potem to serce mu dosłownie pęka, bo właśnie za to dobro dostaje po głowie. I nie od wrogów, tylko od tych, którzy powinni stać po jego stronie. Jak to mówią, najgorzej jak własna rodzina wbije ci widelec w plecy. Nie nóż, widelec. Bo oni jeszcze będą twierdzić, że to było w imię kolacji rodzinnej. Zacznijmy od początku. Mój mąż, Josh. Na papierze. Analityk finansowy, elegancki, uprzejmy, ułożony. Przed ślubem dżentelmen z okładki. Po ślubie? Cóż, zostawmy to na chwilę, bo zanim wszystko się posypało, naprawdę wierzyłam, że trafiłam na faceta, który choć raz nie ucieknie, gdy zrobi się ciężko. Naiwna? Może, ale nie głupia, bo to, co zrobiłam, zrobiłam z wyboru, świadomie. I nikt mi nie powie, że to był błąd. Wszystko zaczęło się, kiedy jego mama, Margaret, trafiła do szpitala. Diagnoza: rozległy zawał, komplikacje po nieleczonej cukrzycy i do tego całkowity brak ubezpieczenia. Typowa historia. Starsza kobieta, żyjąca samotnie z synem, który nie umiał się zdecydować, czy woli grać w Call of Duty, czy być człowiekiem. Josh wpadł w panikę. Przynajmniej tak twierdził. W praktyce zniknął. Zrobił się niedostępny. Nie mogę teraz, kochanie. Mam spotkanie z klientem. Jutro ją odwiedzę, przysięgam. A ja? Ja w tym czasie siedziałam w szpitalu, próbując zrozumieć, jak można tak po prostu zostawić własną matkę w najgorszym momencie jej życia. Nie znałam jej zbyt dobrze, ale jedno wiedziałam. Nikt nie zasługuje na to, by umierać sam w sterylnej sali z widokiem na parking. Dlatego, kiedy lekarz pokazał mi kosztorys leczenia, nie mrugnęłam. Po prostu wyciągnęłam kartę. I tak zaczęło się to, czego nigdy nie planowałam. Zostałam osobą odpowiedzialną za jej życie. Nie jako synowa, jako człowiek. Na początku myślałam, że Josh się ogarnie, że wróci, że zrozumie. Ale każdy dzień tylko pogłębiał przepaść. Zamiast wdzięczności – milczenie. Zamiast wsparcia – wymówki. A kiedy próbowałam z nim rozmawiać, miał minę, jakby mówił z recepcjonistką, która pomyliła jego rezerwację.
Kochanie, ja wiem, że chcesz pomóc, ale może przesadzasz, powiedział raz, kiedy wróciłam z kolejnym rachunkiem do zapłaty. Przesadzam? Przesadzam, bo jego matka żyje tylko dlatego, że ja, nie on, podjęłam decyzję, że płacę, że biorę na siebie odpowiedzialność. Ona potrzebuje operacji, Josh, albo leczenia paliatywnego, nie siedzenia w łóżku z kroplówką jak roślina. Wzruszył ramionami, bez cienia emocji, a potem dodał: słuchaj, może nie powinnaś się tak angażować. To nie twoja sprawa. I wtedy zrozumiałam coś bardzo ważnego. Dla niego to naprawdę nie była moja sprawa. On nie widział w tym człowieka. On widział problem, który może zniknie, jeśli się go nie zauważy. Tyle, że problem nie znika. Problem oddycha, kaszle, ma imię i twarz. I mówi do mnie: dziękuję, że pani przyszła, bo myślałam, że już nikt nie przyjdzie. Każdego dnia siedziałam u Margaret. Rozmawiałyśmy, a czasem milczałyśmy, słuchając tylko szumu maszyn. Przynosiłam jej własnoręcznie zrobione zupy, pranie, nową pościel. Kiedy zaczęła chodzić z balkonikiem, pomogłam jej wyjść na świeże powietrze. To był pierwszy raz, kiedy się uśmiechnęła. Ale Josh? Josh nie pojawił się ani razu przez pięć tygodni, a potem wrócił. Z bukietem kwiatów i uśmiechem, jakby dopiero co wrócił z wakacji. Wpadł do domu, zrzucił marynarkę na fotel i spytał, co na obiad? Nie wytrzymałam. A może zapytasz, jak się czuje twoja matka? Och, daj spokój, znów to samo? Znów to samo? Płacę za wszystko, Josh. Szpital, leki, rehabilitacja, nawet za jej inhalator. Wzruszył ramionami. Twoja decyzja. Twoja matka. I wtedy padło to słowo. Słowo, które pamiętam lepiej niż przysięgę ślubną. Jesteś dla mnie ciężarem, Alice. Wszystko, co robisz, tylko mi ciąży. Jakbyś chciała, żebym ci za coś dziękował. Jakbyś była świętą. Mam tego dosyć. Ciężar. Nie wiedziałam, czy krzyczeć, czy płakać. A może jedno i drugie naraz. Ale nic nie zrobiłam. Po prostu stałam. Stałam i patrzyłam, jak człowiek, którego kiedyś uważałam za rodzinę, patrzy na mnie jak na problem, jak na rachunek do zapłacenia, jak na kogoś zbędnego. Tamtej nocy nie spałam. Wstałam o czwartej, zrobiłam sobie kawę i usiadłam przy oknie. Patrzyłam, jak świat budzi się do życia, a we mnie budził się gniew. Taki spokojny, zimny, bo wiedziałam już jedno. Nikomu nie pozwolę zrobić ze mnie ciężaru. Zwłaszcza komuś, kto sam waży tyle, co jego własna obojętność. To, co wydarzyło się później, zmieniło wszystko. Nie możesz tego przegapić. Nie jestem z tych, co tłuką talerze. Nie rzucam się z krzykiem. Nie rozdzieram szlafroka w dramatycznym akcie rozpaczy.
Ale tamtego ranka, kiedy Josh wyszedł z łazienki, przeciągając się, jakby miał za sobą tydzień spa, i powiedział tonem znudzonego urzędnika. Zamówiłem pizzę na wieczór. Przyjdzie też Matt z żoną. Poczułam coś, czego wcześniej nie znałam. To było uczucie gotujące się pod skórą. Jakby wszystkie rachunki, zmęczenie, zignorowane wiadomości od lekarzy i jego słowo ciężar, to wszystko naraz znalazło się w mojej piersi i nie miało już gdzie się pomieścić. Świetnie, odpowiedziałam chłodno. Może zrobisz im wycieczkę po oddziale kardiologii, żeby wiedzieli, gdzie twoja matka prawie umarła. Zamarł na chwilę, a potem westchnął, tak jakby zmęczyła go moja obecność. Mój ton, mój oddech. Znowu zaczynasz? Mruknął, jakby słuchał piosenki, której nigdy nie lubił, ale leci w kółko w radiu. Znowu. To słowo działało na mnie jak wiadro lodu na plecy. Znowu. Czyli moje słowa to jakiś nieznośny refren, jak narzekania pogodynki na deszcz. Josh, zapytałeś choć raz, ile to wszystko kosztuje? Nie prosiłem cię, żebyś płaciła. Rzucił bez emocji. Robisz z tego jakiś krucjatę. Krucjata. No proszę. Czyli teraz jestem templariuszką opieki zdrowotnej. Brakowało mi tylko miecza i flagi z sercem. Wiesz co? Spojrzałam mu prosto w oczy. To nie ja robię z tego problem. Ty po prostu nie zrobiłeś nic. Podniósł brwi. Może dlatego, że nie chcę żyć dramatem, który sobie wymyśliłaś. Przez chwilę zrobiło się naprawdę cicho. Tylko lodówka mruczała w tle jak znudzony sędzia. Potem zrobiłam coś, czego się po sobie nie spodziewałam. Wyjęłam z szuflady wszystkie paragony, faktury, potwierdzenia przelewów, recepty, wszystko. Położyłam je na stole. Sterta papieru większa niż jego zaangażowanie. To twój dramat? Spytałam. To kosztuje czas, pieniądze, zdrowie, moje zdrowie. Ale ty i tak uważasz, że to jakiś mój wymysł? Josh spojrzał na papiery, ale nie dotknął żadnego. Po prostu odwrócił się i wyszedł z kuchni. Po raz kolejny. Jak zawsze, kiedy temat był zbyt realny, zbyt konkretny. Ale ja nie byłem już tą samą kobietą, co kilka tygodni temu i nie miałam zamiaru udawać, że wszystko jest w porządku. Następnego dnia zadzwoniła pielęgniarka z oddziału. Pani Alice, Margaret dziś bardzo słaba. Może dobrze byłoby, gdyby mąż też przyszedł. Ona bardzo o nim pyta. Spojrzałam na kalendarz.
Josh miał ważne spotkanie z potencjalnym klientem. Kod na jego spotkania? Popołudniowe wyjście z Mattem do pubu na mecz. Przekażę mu, powiedziałam tylko i rozłączyłam się. Ale nie przekazałam, bo zrozumiałam. Nie ma sensu prosić. Nie ma sensu czekać. On nie przyszedł, kiedy trzeba było. Teraz to tylko teatr. Pojechałam sama. Margaret leżała blada, zmęczona. Jej dłoń szukała mojej, jakby chciała upewnić się, że nie jest całkiem sama. Pochyliłam się nad nią. Nie martw się, jestem tu. Spojrzała na mnie z takim smutkiem, jakiego nie życzyłabym nikomu. A potem powiedziała coś, co zostanie we mnie na zawsze. Alice, nie chciałam, żebyś musiała to wszystko dźwigać. On był inny, gdy był mały. Miał w sobie serce. Zacisnęłam zęby. Czasem serce rośnie w złym kierunku, odpowiedziałam. Margaret się uśmiechnęła. Z wdzięcznością i ze smutkiem. Wieczorem wróciłam do domu i zastałam Josha rozwalonego na kanapie z konsolą w ręku. Na stole pizza, na ekranie mecz. Na jego twarzy zero refleksji. Jak mama? Rzucił mimochodem. Pytała o ciebie. Odpowiedziałam. Aha, tyle. Aha. Weszłam do sypialni, usiadłam na łóżku i zaczęłam pisać. Nie notatkę, nie list, plan. Plan działania. Bo teraz już wiedziałam jedno. Cokolwiek dalej się wydarzy, nie będę siedzieć cicho, nie będę ciężarem, ale mogę być ciężarem dla tych, którzy odwracają wzrok, kiedy ktoś się rozpada. I nagle wszystko stało się jasne. Nie byłam już tą, która tylko płaci rachunki. Teraz ja miałam rachunek do wystawienia. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, właśnie tu. Zostań, żeby zobaczyć, jak postawiłam wszystkich do pionu. To było jak moment przebudzenia. Jakby nagle całe moje życie, które przez ostatnie miesiące pełzło jak ślimak w błocie, przyspieszyło i uderzyło mnie w twarz. Zrozumiałam, że to ja przez cały ten czas próbowałam trzymać w ryzach coś, co już dawno przestało mieć sens. Trzymałam relacje, dom, obowiązki, emocje. Wszystko, co powinno być wspólne, a było tylko moje. On był tylko beneficjentem mojej ciszy. Ale cisza się skończyła. Zaczęłam działać. Nie chodziło o zemstę. Przynajmniej nie na początku. Chciałam prawdy. Chciałam wiedzieć, jak daleko sięga jego bierność. I szybko okazało się, że Josh nie tylko nie uczestniczył w leczeniu swojej matki. On się z tego wymigiwał z premedytacją. Zadzwoniłam do jego kuzynki. Tej, która rok temu na ślubie rzucała ryżem z taką siłą, że prawie rozwaliła kamerzystę. Miała kontakt z jego starszą ciotką, u której Josh kiedyś pomieszkiwał. I to od niej się dowiedziałam, że Josh wypłacił wszystkie oszczędności Margaret tuż przed jej zawałem.
Mówił, że to na inwestycje, że mama i tak już nie będzie tego potrzebować. Jej głos w telefonie był zimny jak lód. W tamtym momencie coś we mnie pękło. Poczułam, jak gniew przechodzi na zupełnie nowy poziom. To nie była już tylko obojętność. To była kradzież. Cyniczne wykorzystanie staruszki, która nawet nie miała siły pytać, gdzie zniknęły jej pieniądze. Wieczorem, kiedy Josh wrócił, czekałam na niego. Siedziałam przy stole z laptopem otwartym na historii jego przelewów. Miałam dostęp do wspólnego konta, które on najwyraźniej uznał za moje nieczytelne terytorium. Możesz mi powiedzieć, na co poszło te dziesięć tysięcy z konta twojej mamy, które wypłaciłeś tydzień przed jej zawałem? Zatrzymał się w progu. Prawie się potknął. Co? Dziesięć tysięcy. Twoja mama myślała, że te pieniądze są jeszcze na jej koncie. Lekarze pytali mnie, czy będzie czym pokryć rehabilitację. I wiesz, co powiedziałam? Że oczywiście, bo jej syn się tym zajmie. A on co zrobił? Wypłacił i... To nie tak. Zaczął. Więc jak? Bo jeśli masz wersję, w której te pieniądze poszły na leczenie, to pokaż mi rachunki. Cokolwiek. Milczał. Widziałam, jak jego twarz robi się czerwona. Ale to nie był wstyd. To był strach. Strach, że wreszcie ktoś go przyłapał. One były mi potrzebne. Rzucił w końcu. Miałem projekt. To miało być krótkoterminowe. Projekt? Ty nawet własnych maili nie odbierasz, Josh. Ty masz projekt unikania odpowiedzialności. Byłam wściekła, ale spokojna. Ta cisza, którą przez lata tłumiłam w sobie, teraz mówiła głośno. Każde zdanie brzmiało jak wyrok. Następnego dnia odwiedziłam Margaret. Przyniosłam jej ciasto z ulubionej piekarni i rozłożyłam gazetę na kolanach. Wiesz, co myślę? Zapytała cicho. Myślę, że ty jesteś moją prawdziwą rodziną, Alice. Nie on. To mnie rozbiło. Ale nie w sposób bolesny. Rozbiło mur. Poczułam, że wszystko, co robiłam, miało sens. Że nie byłam tylko ciężarem. Byłam fundamentem. Kimś, kto stanął, kiedy inni odwrócili wzrok. Wróciłam do domu i zrobiłam coś, czego Josh się nie spodziewał. Przed jego grą na konsoli w środku wieczoru zgasiłam telewizor pilotem i postawiłam przed nim kopię dokumentów, które przygotowałam z prawnikiem. To są dokumenty do podpisania. Ja nie zamierzam dłużej ciągnąć tego przedstawienia. Albo bierzesz odpowiedzialność, albo ja wychodzę i zabieram ze sobą całą prawdę. Prawdę? Tak. O pieniądzach twojej matki, o twoim projekcie, o tym, jak przez miesiące wykorzystywałeś mnie jako żywego bankomatu z sumieniem. Jego twarz była kamienna, ale w oczach pojawił się cień. Cień kogoś, kto pierwszy raz w życiu nie wie, co powiedzieć.
Nie będziesz tego rozgłaszać, zaczął. Myślisz, że się boję? Ja się już niczego nie boję, Josh. Po tym wszystkim, co przeszłam, zostało mi tylko jedno. Mój głos. I zamierzam go użyć. Wstałam i zostawiłam go z papierami na stole. Nie powiedziałam, co zrobię dalej, bo już nie musiałam. Teraz to on musiał się zastanawiać. To on miał drżeć. A ja? Ja wreszcie poczułam się lekko. Nie dlatego, że coś się skończyło, ale dlatego, że coś we mnie zaczęło się budzić. To nie koniec. To dopiero początek końca. Jeśli myślisz, że widziałeś już wszystko, poczekaj. Rozdział finałowy odsłoni prawdziwe oblicza. Kiedy wychodziłam z domu tamtego dnia, czułam, że zostawiam za sobą nie tylko Josha, ale też część siebie. Tę naiwną, która wierzyła, że miłość wystarczy, że lojalność zawsze się opłaca, że jeśli się kogoś kocha wystarczająco mocno, to nawet najbardziej niedojrzały człowiek pewnego dnia dorośnie. Otóż nie, nie dorośnie. I nie dlatego, że nie może. Po prostu nie chce. Bo są ludzie, którym wygodnie być małymi chłopcami w ciele dorosłego. Ludźmi, którzy karmią się cudzym współczuciem i energią. Pasożytami z pozłacaną obrączką. Ale ja już nie była ich żywicielem. Po spotkaniu z prawnikiem, które zorganizowałam jeszcze tego samego dnia, podpisałam dokumenty rozdzielności majątkowej. Rozpoczęłam proces oddzielenia kont. Odwołałam wszystkie automatyczne przelewy za leczenie Margaret i zaktualizowałam dane kontaktowe w szpitalu. To już nie była moja odpowiedzialność. To był moment, w którym po raz pierwszy od miesięcy powiedziałam sobie: teraz czas zadbać o siebie. Ale w tej historii nie chodziło tylko o mnie. Kilka dni później zadzwonili do mnie ze szpitala. Margaret znów miała trudności z oddychaniem. Wiedzieli, że już nie płacę, ale i tak dzwonili, bo nie mogli się skontaktować z Joshem. Nie odbiera telefonu. Czy mamy szukać kogoś innego z rodziny? Spytała pielęgniarka z wyraźnym zmęczeniem w głosie. Westchnęłam. Cisza po drugiej stronie trwała zbyt długo. Przyjadę, powiedziałam w końcu. Ale nie jako opiekunka, tylko jako człowiek, który nie potrafi przejść obojętnie. Pojechałam. Margaret leżała słaba, ale przytomna. Kiedy mnie zobaczyła, łzy napłynęły jej do oczu. Chciała mówić, ale nie mogła. Ścisnęła tylko moją dłoń, a potem spojrzała na pielęgniarkę i szeptem powiedziała: Zasługuje na lepsze życie. Ona.
Ona była moim światłem. Byłam bliska płaczu, ale się powstrzymałam, bo w tym momencie nie mogłam być już tylko emocją. Musiałam być decyzją. Przygotowałam dokument, który dał Margaret możliwość przekazania swoich praw do majątku, nawet jeśli zostało z niego niewiele. Ale nie chodziło o pieniądze. Chodziło o symbol. O to, że chociaż jedna osoba w tej rodzinie zobaczyła, kim naprawdę jestem. Margaret zmarła trzy dni później. Josh nie pojawił się w szpitalu. Nie odebrał telefonu ode mnie, od lekarzy, od opieki społecznej. Był zajęty, jak zwykle. Kiedy wreszcie odezwał się es em esem, napisał tylko: Dzięki, że się tym zajęłaś. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobił. Nie odpowiedziałam. Wtedy postanowiłam zrobić coś więcej. Napisałam list. Nie do Josha, nie do jego rodziny, do siebie. Droga Alice, to nie ty byłaś ciężarem. Ty byłaś siłą. Siłą, którą oni woleli zignorować, bo przypominała im o ich własnej słabości. Nie daj się więcej uciszyć. Nie daj się pomniejszyć. Jesteś światłem i czas świecić dla siebie. Złożyłam ten list i schowałam go do torebki. A potem zrobiłam coś jeszcze. Zgłosiłam się jako wolontariuszka w hospicjum, bo wiedziałam, że gdzieś tam są ludzie jak Margaret. Samotni, niezauważeni, potrzebujący nie pieniędzy, ale obecności. Obecności kogoś, kto powie: jesteś ważny, nie jesteś ciężarem. To było moje prawdziwe zwycięstwo. Nie rozwód, nie dokumenty, nie konfrontacja. Prawdziwe zwycięstwo to moment, kiedy nie musisz już niczego nikomu udowadniać, bo wszystko, co trzeba było powiedzieć, powiedziałaś swoim życiem.